No siemano, z tej strony QUERKU i właśnie obudziłem się w jakimś dziwnym miejscu. Jakby, nie wiem właśnie o to mi chodzi, że patrzcie, co tu się stało. Nie wiem, co to jest. Jakiś dźwig bierze auto. Y, Mam jakieś w ogóle bronie, jakiś karabin, jakieś pięści, jakieś, nie wiem, jakieś nożyki na pięściach, pistolecik jakiś. I się, nie wiem, co, to, co się stało. Y, Nie wiem, jestem w jakimś dziwnym miejscu, ale właśnie wchodzę tutaj. Jakby no nawet sam nie wiem, co robię trochę, bo widzicie właśnie. Ym, jakiś typek mi coś gada. Ale po co widzę mi te bronie? O, co to jest? Strzelaj do niego! Ej, widzowie, coś mnie zaczęło gonić. Szybko, szybko. Strzelaj do tego. Widzowie, to widzieliście? Ej, co jest? Dalej to idzie. Jakaś apokalipsa zombie, widzowie, szybko. Yy, zmieniaj broń, zmieniaj broń. O, dobra. Jo, widzowie, to widzieliście? Jakieś... Jo, o, mogę wybrać wzmocnienie, co mi może pomóc. Prędkość tego... Yy, przedmioty leczące... O, to mogą być to. Dobra. Widzowie, nie wiem, co się stało, ale dobra. Jakiś zombie, widzowie, tu jest jakaś runda druga, czy ja muszę przetrwać z tymi zombiakami. Dobra, sobie lecimy z nimi na pięści. Czekaj, tylko trzy. O, dobra. Ha! Ajaj. Ale leżą, dobrze. O, kolejny pyk, dobra. Dobra, dobra, dobra. Widzę, to jest taka, widzę, tu jest tak strasznie, ale jakoś damy radę. Macie, a macie Janowski, a macie, a macie. A nie. Goni mnie. A, dobra, dobra, dostał, dostał. Spokojnie, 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 spokojnie. Dobra. Yy, dobra, dajmy, widzę, te wzmocnienie to niech będzie losowe, ale... Yy, dobra. Co to jest? Co to jest? Mało celnie. No nie! Gdzie to jest? Halo? Widzowie? Tamto! O nie, to tu się zbliża! Co? O, jak ja to zrobiłem? Widzowie, zostawcie suba, jeśli nigdy nie chcecie apokalipsy zombie. Albo lajka chociaż. Jak nie macie, to zostawcie suba. A jak macie suba, to zostawiać mi tu lajka, bo widzowie, przyjdzie do was właśnie taki zombiaczek i macie to, jak nie zostawicie subskrypcji. I dlaczego to mi się ładuje cały czas? No mnie tu goni zombie, a to się ładuje. O, dobra. Yy, nie wiem, dobra, wezmę to. Że te takie wzmoc... I widzę, napiszcie, czy chcielibyście odcinek z, z, z tej gry z jakimś moim kolegą, bo może będzie. Bo jakby, może nas tutaj tepnie. Jo, jak to wali! Dobrze. Pyk. No strzała go mam. Hm. Ale wy jesteście Janowski. Pyk.
A i widzę, nie pyta, yy, widzę... Nie, a nie wiem, nie pamiętam. Jak w jakimś filmie. O kurde, o kurde, a nie mam, amu, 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 ładuj tą amunicję. O, dobra. Dobra, dobra. Ale widzę, ja... Aha, dobra. <laughs> Chciałem coś wam powiedzieć, ale włączyło się. Dobra, widzę, ja będę walił z tego, czyli takie mam jakieś dodatkowe coś na pięściach. Z tego będę walił. A masz! Ha, ha, ha. Ojejku, widzę, za dużo ich. Zdecydowanie za dużo. Oła, biją mnie. Co on robi, ten zombie? O, dobra. Ale to była walka. Chcesz po... Nie, nie, nie. O, co tam jest? I tam coś jest, widzowie, tylko trzeba stąd pójść, bo... Na tym skrzyżowaniu, na tym skrzyżowaniu takim to... Nuda. Buba. Jejku, widzę, co się stało. Ja już wiem, gdzie ja jestem. To jest moje stare miasto, ale patrzcie, wszystko jest palące, rozwalone. Stary bank pana Henryka. Yo. Wszystko, policja. Ja, no nie mów, że ja zostałem tutaj sam, widzowie. Nie. Dobra, szybko. Wbijamy tutaj. Biegniemy. Yy, proszę mi to dać. Co to jest? O. O, mogę się naprawić. Dobra, to chcę naprawić. Pewno. Pojedynki. Co to? <gasps> Siekiera! <laughs> Nie no, dawaj mi to. Siekiera. Dawaj mi ponad to, widzowie. Ho, ho, ho. Hoja, hoja, hoja. O nie, czekaj. Biegaj z tego banku. O nie, ile? Ale ta siekiera jest mocna! O, dobra, szybko uciekamy. Nie, dobra, nie ma. O, ich pokonuję. A ty co ty tu robisz? Ja mózgu, ciebie to ja mam na strzała. Gdyby była twoja grupka, byłoby problematycznie. Problematycznie. Ne, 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 ne. Co to jest? Bandaż? Ja mam bandaż, no dobra. O nie. Ja, bo chcecie mnie pokonać, to najpierw musicie pokonać mojego akacza. Znaczy moje, nie wiem co to. Mój pistolecik. Moje, ja, a ta, jeśli chcecie pokonać mnie, to najpierw pokonajcie moje Uzi Janowsky. Jan, Janowsky. Janochy. Widzowie, jak Janosek to jest taka osoba, która was czasami wkurza.
I jest śmieszne. To jest właśnie Janosek. I czemu ja mam jakąś dziwną broń wyposażoną? Przecież strzelam do was, a, widzowie. Wy nawet nie wiecie, jakbyście... Widzowie, pomóżcie mi. Pis, wpiszę, yy, podpi, podpiszcie petycję. Pokonajmy zombiaki, podpiszcie petycję. <laughs> Widzowie, zbieramy, zbieramy podpisy. A ja... A! Haja, ha! Janosek, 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 każdy Janosek. To wy to Janoski jesteście. Amatorzy. Pik, pik. Widzowie, ja jestem kozaczkiem. To wiecie. No to dla mnie to jest proste. Widzowie, nie dla takiego morelka, co by chciał coś zrobić i by się wywrócił. Halo, idziecie? Oni się mnie boją, widzowie. Nie ma ich, o tam jest. Boicie się mnie, czy co? A! Dobra, <laughs> przepraszam, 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 nie boi, ja się was boję prędzej niż wy mnie. O, a idealnie na tym miksiku. Chcesz pominąć fazę sklepu? A pomiń. Po co mi teraz sklep? Nie, nie chcę sklepu. Runda jedenasta. Czego tu stał? Coś na mnie spadnie? No. Dobra. Halo, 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 zombiaki, proszę mnie tu zostawić. Wymyślam nową piosenkę, nie wiem co tam gadam nawet. Tańczę se tutaj. Widzowie, gadam jakieś ny, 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 bo chcę stąd uciec, ale tam pożar. No szybciej, ładuje mi się broń. Czekaj, cztery, cztery, cztery. Dobra, jak to na was nie działa, zadziała na was tylko jedno. Moja siekiera! Aha. O, nie ma ręki, Janosek. Nie wiem, odzyskaj jakieś losowe rzeczy, widzę, klikam, bo... A, i jeszcze chciałbym się uleczyć. Dobra, dobra, dobra. Nie, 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 ja chcę moją siekierkę. Ale widzę, jestem kozakiem, jak w jakimś filmie, patrz, ja widzę, ja się czegoś boję, ja się niczego nie boję. Haha. Nic mnie nie zaskoczy. Wybierz. Co ja mam wybrać? Stacja rak...
No ja nie mogę tego! O dobra, mam to. Ale jakieś Janowski mi tu podchodzą pod moją stację dziwną jakąś, nie wiem jaką stację, ale jakąś mi tu podchodzą. Stacja. Pyk, pyk. I co, i co, i co teraz, i co teraz? Bierz korzyść. A, dobra, dobra, idę po kolejnego, po kolejną, tą, tą, dobra. Widzowie, teraz idziemy po tamtą. Ale oni już zaczynają biegnąć. O nie. Tu, o nie! Szybko, trzeba ich pokonać na chwilę. Zanim przyjdą kolejni. Dobra, biegnij, biegnij. Uaa, wychodzę z tych budynków. Widzowie, może już jest problem. Dobra, biegnij do tej stacji, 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 stacji. Tędy. Jest stacja, mam cię. Ha. Dobra. Podróż do sklepu? Ja nie chcę. Albo tak, w sumie chcę, bo sobie naprawię coś. Widzowie, ta gra jest straszna. Ale dobra. Nie można, widzowie, się poddać. Trzeba walczyć do końca, jak Janosek trzeci Burnytro. Nie wiem, widzę i nie słuchajcie mnie, ja gadam głupoty na tym odcinku. Dobra. Nie sprzedaj, tylko to. Broń. Zarządzaj. No moje Uzi to ledwo się trzyma. Siekiera jest okej, to jest okej. Nie chcę wydać kasy za to. Ile mam kasy? Dwa tysiące! I ta. Panie Janku! To my takie rzeczy mamy teraz. O to. Czeka, osiem. <laughs> Ja widzę, co ja gadam, ale patrz. Patrzcie, jaki kozaczek. Ty, dy, dy, dy. Aha, trzeba jeszcze sklep zakończyć, dobra. I po stację radioaktywną. Tam gdzieś była stacja. Tak, radioaktywna. No tu. To nie działa. Nie, no, a działa. Trzymaj. Kolejna stacja. No nie, czemu nie działa? Szybko, bo się runda zaczyna, zaczęła chyba już, ale biegnę. Ale biegnę, ale biegnę, biegnę, biegnę. trzysta metrów, to nie jest tak daleko, widzowie. dwieście metrów teraz. No szybciej! Już mnie coś goni pewnie. Nie wiem. Biegnij, biegnij. Stacja radio. Co tu się... E... Nie, lepiej nie wychodzić z tego chyba koła. Bo nie tracę H P. Co jest? O kurczę! Co tu się dzieje? O, w Janoskach trzeciego Burntraba! Co tu jest? Czekaj, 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 daj mi się ruszyć, chłopie.
Jejku. Och, co to było, widzowie? Co to Morelek się wkurzył i wysyła na nas te zombiaki, widzowie. Widzowie, zostawcie lajka, żeby mi pomóc. A teraz... Bo jaki realistyczny pyk, pyk, ale dobra. Trzeba się przyszykować, bo to nie będzie takie proste. No od początku nie było proste. Kurczę, ja jestem w jakimś kółku, jak wyjdę? Oła, oła, oła. Nie chcę, nie chcę wyjść. Co jest? Ile was tu jest? Janaszku, nie, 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 nie. Ha! Haja! Bombo cloud. Dobra. Wielki sztorm, no nie. Coś odblokuje nowe zagrożenie. Ho, ho, nie. O, ryzyko trzęsienia ziemi. What? Redukcja jądrowa? Zyskuje... Nie no, to co? Nie wiem, ja daję widzę losowe, bo ja mam tu jakieś, nie wiem, rzeczy. Runda siedemnasta. A ja se stoję z siekierą jak Janosek, a my mamy rundę siedemnastą. Co jest? Widzowie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Widzowie, może się lepiej od was, od nich odsunę, od was bym się nie odsunął, ale od nich to się odsunę. Ech. Nie, no normalny dzień w Ohio. Normalny. Co tam się dzieje? Normalny dzień w Ohio, widzowie. Bardzo normalny. O nie, o nie, a te, te takie co gaz... Nie wiem, strzelam tam po prostu. Słupek się, wystraszyłem się słupka. No ty to... Ej, z pięści cię rozwala. Dobra, dobra, dobra. Leży, leży, wszyscy leżą. Widzowie. Już szybciej mi te wybory. Trzeba ładować broni? No to fajne. A, bo ja w ogóle z mojej broni mojej nie, nowej nie korzystałem. No wiem już dlaczego nie korzystałem, bo ona jest po prostu mega słaba. Ona nic nie robi praktycznie. trzy, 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 dwa, dwa znaczy dwa, dwa, dwa. O, dobra. No co się drzesz, Janosie? Ach, widzę jakiś zombie jak się wydarł i miałem jakieś ogłuszenie. No, chyba cię coś boli, zombie. O. Dobra, dobra, dobra. No nie, no. Czemu mi tu nikt nie może pomóc? Widzowie, jestem tu całkowicie sam w mieście pełnym zombie. Goni mnie właśnie jakiś zombiaczek. A ja walę go z moich pięści, bo ja jestem silny jak strongman jakiś. Proszę bardzo. Gigaczat, widzowie, paki. Pyk, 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 rozwalam. Widzowie, no co, co, co się no za klasa. Z jakiegoś czegoś na rękach to ja wszystko mogę rozwalić.
Ej, czekajcie, widzowie. Co, co, co się, o nie. O nie. Widzowie, o nie, o nie, o nie! Ha! Ha! Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Yy, do, do restauracji, do restauracji, szybko, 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 szybko. Yy, o nie, nie mam przejścia. Do góry, do góry, do góry, do góry, widzowie, biegnij. Yy, co to dziura w ziemi jakaś? O nie. No przecież nie skoczę z balkonu. Ha! O nie, o widzowie, dostaję. Ugh. O widzowie, ale jeszcze walczę. Ała, co ty robisz, Janos? Nie, dobra, nie. Uciekam stąd, uciekam. Tędy. A co tu jest? Rozwalam was przecież. No nie, już mnie gonią, Janowski. Szybko biegnij, biegnij, biegnij. Jaki Janosek, ra, stron, tą, pa, pa, pupa, sata, nie wiem, co ja gadam, widzowie. Tędy! Szybko, co ja zrobiłem? No nie wiedziałem, że wy też się umiecie przedrzeć przez szybę, ale chyba powinienem zacząć to wiedzieć. Nie, widzowie, dobra. Widzowie, to, to by było na tyle. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy chcecie trzecią, rzecz, nie jaką trzecią, drugą część w komen... O nie, mam amunicji. Świetnie, świetnie, świetnie. W komentarzach! Dobra, no jeszcze? Napiszcie, czy będziecie chcieli trzecią część w komentarzach, widzowie, bo ja nie wiem, co ja już tu mam robić. Jakby wiem, ale... Napiszcie, czy chcecie trzecią część w komentarzach. Ja was żegnam, widzowie, i papa. Pa.